Jesteś cudowną i pełną wewnętrznego światła istotą, która ma w sobie moc, pasję i geniusz. Dzięki swoim naturalnym darom promieniujesz miłością na wszystko i wszystkich. Czy jesteś tego świadomy, czy też nie? Twoje serce przepełnione jest pięknem i łagodnością. Kiedy odczuwasz radość, rośnie także twoje poczucie własnej mocy. Mając tak potężne narzędzia, oddziałujesz na każdą istotę i masz wpływ na to, czego doświadczasz. To, jacy jesteśmy w danym momencie, zależy od tego, jakim myślom i przekonaniom dajemy pierwszeństwo. Uwierz, że jesteś nieskończonym źródłem inspiracji dla innych. Czasem, kiedy czujesz się atakowany przez różnego rodzaju bodźce, zapominasz o tym. A przecież zwykły uśmiech ma wielką moc. Wystarczy uśmiechnąć się do siebie, do ludzi i już piękniejszy staje się dzień. Kiedy dostrzegasz w drugim człowieku światło i dobro, tym samym wysyłasz mu iskierkę radości, która być może zmieni jego nastawienie, rozpuści chmury smutku. Kiedy dostrzegasz w drugim światło i dobro, jak w lustrze odbijasz się w nim. Więc cudowna istoto, używaj pozytywnych słów, pełnych miłości, bo co dajesz, wraca zwielokrotnione. Mów z miłością o sobie i innych. Kiedy ty odczuwasz spokój, radość lub czujesz się szczęśliwy, tym samym już pomagasz innym w ich uzdrowieniu. Z twojego świętego centrum emanuje bowiem silna, uzdrawiająca energia, która opromienia i podnosi na duchu. Twój spokój wewnętrzny sam w sobie ma kojący wpływ na innych. Będąc sobą, radosną i twórczą istotą, nie musisz robić nic więcej. Reszta sama dostroi się do tego, czym wibrujesz. Kiedy jesteś szczęśliwy, wyzwalasz w innych wszystko, co najlepsze.
Wtedy twoja wysokowibracyjna energia dostraja się do innych i pozytywnie wpływa na zmianę. Kiedy jesteś prawdziwą sobą, prawdziwą istotą, która jest świadoma swojego duchowego pochodzenia, wtedy jesteś w łączności ze swoją prawdziwą mocą. I wszystko jest dobre, doskonałe, pełne, wartościowe w Twoim świecie, bo to Ty tworzysz ten świat. Dzisiaj z miłością powiedz do siebie: patrzę na innych oczami miłości i dostrzegam w nich dobro. Jesteśmy lustrem.